Pierwotny koncept przerodził się w ideę wyhodowania nowej rasy, która będzie doskonałym towarzyszem żołnierzy ochrony pogranicza. Liczono, że uda się uzyskać psa oddanego, łatwego w szkoleniu i skupionego na przewodniku, jak owczarek niemiecki, ale równocześnie dużo bardziej wytrzymałego pod względem fizycznym i zdrowotnym. Pierwsze dwa lata to czas intensywnych przygotowań, wyboru odpowiednich osobników, wilków i owczarków oraz analiza możliwości behawioralnych, genetycznych i użytkowych. Ostatecznie do eksperymentu wytypowano młodą wilczycę Britę, a jako jej przyszłego partnera dwa rasowe owczarki niemieckie. Pierwszy z nich był psem łagodnym, posłusznym i dobrze wyszkolonym. Drugi natomiast charakteryzował się większą agresją, był też słabiej wyćwiczony. W wyniku skojarzenia z bardziej agresywnym owczarkiem, bo tylko temu wilczyca dała się pokryć, otrzymano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku miot pięciu szczeniąt, który dał początek pierwszej linii. W kolejnych latach kontynuowano starania i do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku podwaliny rasie dało sześć różnych owczarków i cztery różne wilczyce.